Dzień dobry, witam przede wszystkim koleżanki, kolegów, hodowców oraz firmę PIGEBOOK. Ja nazywam się Wiesław Mikołajów, mieszkam w miejscowości Przechód, mała taka miejscowość, prowadzę tutaj własną działalność. Gołąbkami zajmuję się już kupę lat, praktycznie od dziecka. Gdzieś tam y, dziadkowie mieli gołębie. Jeden z rodziny matki, dziadek gdzieś lotował troszkę tam tymi gołąbkami, drugi dziadek sobie tak hobbystycznie trzymał. W domu ojca też zawsze były gołębie. No i tak po prostu zaszczepili mnie tym bakcylem, tymi gołębiami, że hoduję te gołębie już kupę lat i mieszkałem kiedyś w innej miejscowości. Yy, Przeprowadziłem się tutaj do, do Przechodu w związku z, z pracą, z działalnością i, i założyłem tutaj gołębie. Pierwsze gołębie, które tutaj były, były w dwa tysiące trzynastym roku. To były też gołębie, które gdzieś tam młode, przywiezione z poprzedniej miejscowości, gdzie mieszkaliśmy, w Mańkowicach. No i tak zacząłem się tutaj bawić. Postawiłem jeden gołębnik, drugi, trzeci. Zacząłem kupować te gołębie z różnych hodowli. No i zaczęliśmy lotować tymi gołębiami. Od dwa tysiące trzynastego roku zacząłem lotować. Tutaj tak już młodymi gołębiami. Poszło to całkiem nieźle. No ale te gołębie też nie były na taką jakąś skalę, żeby one gdzieś tam wygrywały, robiły pierwsze konkursy w oddziale. Więc zaczęło się szukanie tych gołębi gdzieś tam po, po dwóch, trzech latach. Stwierdziłem, że trzeba po prostu zakupić jakiś materiał i starałem się kupować tych gołębi zawsze więcej. Nie kupowałem tak, że jednego, dwa gołębie, tylko jak już kupowałem, to z dziesięć takich ptaków, żeby po prostu z tych dziesięciu wyłowić jakieś tam najlepsze gołębie rozpłodowe, bo jak wszyscy dobrze wiemy, nie jest to tak, że kupi się jednego, dwa gołębie i z tych gołębi już będą nie wiadomo jakie asy. Z tych dziesięciu, jak będą dwa, które będą przekazywały, to, to jest naprawdę sukces. I tak samo jak na przykład wypuszcza się gołębie młode i też puszczam zawsze, już od iluś tam lat puszczam tych gołębi zawsze więcej. Muszę się podzielić z jaszczębiem oczywiście, który strasznie dokucza tutaj i na przykład w tym roku przed sezonem gołębi dorosłych zabrał mi co najmniej osiemnaście gołębi, w tym dziewięć samic rocznych, dwuletnich, przepraszam. Następna sprawa jest taka, selekcja tych gołębi przy oblotach, przy treningach też jakaś tam jest, potem jeszcze loty.
Nieraz nam się wydaje, że te gołębie młode, które przeleciały loty, że one już będą super latały i będą nie wiadomo jakie konkursy robiły. To jest y, nieprawdą, ponieważ jeszcze z tych gołębi rocznych trzeba przesiać jeszcze raz, to jeszcze na pół podzielić i z tego zostają już tam jakieś gołębie, jeszcze jakiś dwulatek nieraz zginie, ale ja myślę, że to, co przeleci na gołębie roczne, to, to już jest y, jakiś fajny materiał, z której można, na którym można oprzeć tutaj swoją drużynę. No i tak po prostu.
A powiedz mi, y, wspomniałeś o dobrym materiale. Y, która linia gołębi, jaki gołąb, jaka linia gołębi sprawiła, że twoja hodowla się y, wzmocniła?
Znaczy to różnie można powiedzieć, bo tak jak mówię, to yy, kupowało się dużo gołębi od różnych hodowców gdzieś tam w Polsce, yy, ale tak na, naprawdę gołąb, który pierwszy to się mi pokazał w takim w rozpłodzie kapitalnym gołębiem, to był gołąb, który gdzieś tam żona yy, kupiła mi z dziećmi na urodziny. I to był gołąb z hodowli Jaworski Michalak, gołąb trzydzieści trzy dziesięć, on jest z dwunastego roku, kupiłem go jako gołębia rocznego. Była taka sytuacja, że Boguś tam się zachował w porządku, bo powiedział, że on nie będzie wysyłał, najlepiej jakbym sobie przyjechał i wybrał. Syn mnie zabrał, pojechaliśmy tam. Chciałem cały czas gołębia z tej słynnej jedynki, z tego szali, z super szali. No i udało mi się takiego gołębia zakupić. No i gdzieś tam po, po roku, po dwóch latach, no człowiek gdzieś tam patrzy, zawsze coś tam dokupi, dorzuci, nie zwraca na to uwagi, ale potem jak się te gołębie zaczynają wybijać, to się patrzy do zeszytu, po czym jest ten gołąb i patrzę, no kurczę, po tym trzydzieści trzy dziesięć. No i tak zacząłem tego gołębia rozhodowywać i okazało się, że naprawdę kapitalny gołąb i z łączenia na przykład miałem też taką samiczkę, którą kupiłem od Jurka Koźlika, fenomenalna samica z trzynastego rozpłodowa, która wydała też u mnie kupę fajnych lotników. Naparowałem to razem, okazało się, że już tam wyskoczył z tego lotnik okręgu, także że naprawdę jest ciężko trafić na gołębie dobre. Aczkolwiek nikt nie potrafi zajrzeć do głowy gołębia i powiedzieć, słuchaj, weź to, to będzie. My kupujemy gołębie wszyscy, kupujemy gołębie, kupujemy gołębie z bardzo dobrych hodowli, z bardzo, bardzo dobrymi papierami, z wynikami, ale czy to się sprawdzi w łączeniu, czy ta krew spasuje, czy nie, to, to nikt tego nie wie. No jeżeli by to było takie proste, to każdy, każdy, kto ma pieniądze, byłby mistrzem po prostu, a, a tak nie jest. Do tego trzeba też szczęścia trochę i wszystkiego, ale tak jak mówię, no te gołębie... Yy, Od Adama Gasperowicza kiedyś kupiłem też, yy, kupiłem niedużą ilość gołębi, bo kupiłem sześć gołębi, ale z tych sześciu okazała się jedna fenomenalna samica rozpłodowa. Druga jest taka średnia, która do dzisiaj u mnie jest, ale też wydaje gołąbki, które gdzieś tam nie robią może jakichś czołowych konkursów, ale, ale robią fajne konkursy, gdzie jestem zadowolony. No i to tak się odbywa. No teraz akurat za, już wszystko poszło to tak daleko, że Zaczyna się kupować gołębie te, które są gdzieś tam na topie, kurczę, jakieś werkameny, jakieś Porsche, jakieś pitbulle, jakieś kitle. No i cały czas gdzieś zakupuje się te gołębie i szuka się tych ptaków, ale tak jak mówię, no to nie jest tak, że, że kupi się gołębia i, i to już on ma wydawać potomstwo dobre. To trzeba po prostu jeszcze wszystko wziąć pod bardzo mocną obróbkę, która wymaga oczywiście czasu, poświęceń, pieniędzy i wszystkiego. No ale tak jak...
A jestem ciekaw, bo mówisz, że lotujesz od roku dwa tysiące trzynastego.
Tak.
Kiedy pojawiły się pierwsze satysfakcjonujące wyniki? To już w tym, w tym samym roku, w którym zacząłeś, czy?
W, czterna... w, w czternastym roku już było tak, że miałem te gołębie roczne, które bardzo dobrze u nas, no był taki hodowca, który kilka lat, może kilkanaście nawet lat, cały czas był w czołówce oddziału, kilka razy mu się udało zrobić mistrza oddziału i on po prostu, przyszedłem do tej sekcji i tymi rocznymi gołębiami ja już bardzo dobrze leciałem. Leciałem tak, że byłem cały czas praktycznie w czołówce, no już nie pamiętam pierwszy, drugi czy trzeci, ale było tak, że na przykład jeżeli ja już miałem serię, to oni jeszcze nie wiedzieli, że w ogóle są gołębie. No i te gołąbki fajnie mi się spisywały, ale potem przyszedł lot pięćset kilometrów, ja tych gołębi nie wsadziłem na pięćsetkę, chociaż tam twierdzili niektórzy, że gołębie były w formie, no to trzeba je dać, trzeba lecieć. Ja do dzisiejszego dnia mam takie przekonanie, że po prostu mam wielki szacunek do, do wszystkich gołębi, przede wszystkim też do swoich gołębi, bo wiem, ile to kosztuje, ile te ptaki kosztują. I robię to w ten sposób, że ja po prostu rocznych gołębi nie daję, na, nie dawałem nigdy na siedemsetki, nie dawałem je nigdy na pięćsetki. Dopiero u mnie dwulatki robiły pięćsetki, trzyletnie siedemsetki. Kiedyś mi to powiedział taki starszy hodowca, też od niego zakupowałem gołębie, on był tam ze Śląska i powiedział do mnie, jeżeli chcesz hodować gołębie i chcesz mieć z tego jakąś radość, to musisz szanować gołębie, bo nie sztuką jest lecieć na wynik, zdobyć jakiś tam puchar mistrza oddziału za sto złotych puchar czy za dwieście złotych, a, a wygubić wszystkie gołębie. Te gołębie mają ci służyć na lata, czyli na, na, na pięć sześć lat te gołębie muszą po prostu latać. No w tej chwili czasy się zmieniły, no i w tym roku robiłem to też tak, że no te roczne, roczne swoje gołębie kładłem na pięćsetki wszystkie, nie kładłem samczyków, ale samiczki wszystkie leciały pięćsetki. No i dość fajnie leciały te samiczki, bo miałem też roczną samicę, pierwszą w oddziale, pierwsza w rejonie była. No ale no, no też y, widzę, ile też tych gołębi się zgubiło, tych rocznych, takich naprawdę dobrych gołębi, gdzie y, można było je poszanować. I, i nie wiem, czy to nie jest y, dobre, żeby tymi gołębiami lotować te pięćsetki, no ale każdy chce tego wyniku i każdy dąży do wyniku, żeby jak najszybciej ten wynik zrobić i, i pcha to na siłę, ale to jest też tak, że, że te gołębie się gubią. Młody, go, roczny gołąb to ja uważam, to jest głupi gołąb jeszcze, on nie, jest, nie, nie dojrzeje, też nie wiemy w jakim stopniu, kiedy te gołębie dojrzewają, kiedy one zaczynają latać. Nawet nieraz jest tak, że się człowiek zniechęci, bo gdzieś tam ma gołębia, fajnie leci, fajnie, nagle się zgubi, rodziców się wyrzuci, ktoś tam gdzieś coś wziął, się okazuje, że kurde, super, lecą gołębie po tym, ale on po prostu umiał to poszanować i przytrzymał gdzieś tam na dwulatka czy, czy coś. No i, i tak to właśnie wygląda z tymi gołębiami. Nie jest, tak jak mówię, no nie jest to prosta sprawa.
Jesteśmy w gołębniku lotowym, gołąbki są już po lotach. W tamtym tygodniu żeśmy zakończyli gołąbki, już praktycznie niektóre poniosły sobie jajeczka. Z niektórych coś tam będzie wyciągnięte, a z niektórych po prostu będą jajka wyrzucone i włożone tylko albo wkłady, albo przełożony jakiś tam młodek, ale nie będą chowały, tylko po prostu będą jajka poprzekładane, tak że będą miały wkłady. Chciałbym pokazać swoją lotniczkę, bardzo dobra samica lotowa, która super mi siadała. Rodzice oczywiście, rodziców tej samiczki mam na gołębniku rozpłodowym, ale no wybitny gołąb, gołąb, który no lata wszystko praktycznie, od, od początku do końca i, i pięćsetki, siedemsetki, wszystko lata. No w tym roku te dwa konkursy, co miałem, to między innymi ona też zrobiła konkurs. Także tutaj jeszcze pokażemy jedną. To już praktycznie są wszystkie gołębie, które są przeselekcjonowane po lotach, które pozostawały. Jeszcze część, może z pięć sztuk zostanie tutaj usuniętych gołębi i zostaną gołąbki puszczone później roczne. Tu jest następna samiczka, która też bardzo fajnie siada. No mój gołąbek, praktycznie zawsze na nią czekam, zawsze na nią patrzę. Też potrafi usiąść czołowo na oddział. Także ona też była najlepszą lotniczką w C w okręgu. Ja zawsze robiłem tak, że samiec miał zasunięte tutaj, miska jest z tej strony, samiec sobie siedział tutaj. Na następny rok chcę to zrobić tak, bo widzę, że ci hodowcy, którzy gdzieś tam lotują tymi samcami naprawdę z bardzo dobrymi wynikami, to robią to tak, że to jest odsunięte i samiec ma wejście do tego wszystkiego, do, do tej miski. Cała cela jest dla niego. U mnie było to tak robione, że przed lotem po prostu tylko było odsuwane, ale już teraz, po, jeżeli, jak już wycofałem te samce, zrobiłem to tak, że zostawiłem to pootwierane wszystko i te samczyki bardzo fajnie mi takie się uspokoiły, spokojniejsze były, pilnowały tej celi, i że, że widzę, że to naprawdę może dać fajny efekt. A jeszcze jak na przykład słyszę, że gdzieś tam u hodowców y, to się tak odbywa, że, że te samce Lepiej lecą, jak mają pootwierane te cele, dlatego na następny rok chciałbym to zmienić i zostawię te wszystkie cele pootwierane. Tutaj bym chciał jeszcze zaprezentować gołębka, który jest numer dwa na pewno. Nawet nie wiem, czy numer jeden razem z tym trzydzieści trzy dziesięć. Jest to gołąb już u mnie wyhodowany, czterdzieści pięć sześćdziesiąt osiem z czternastego roku, oddział czterysta pięćdziesiąt sześć. Tego gołąbka został przeniesiony do rozpłodu, tak jak wcześniej mówiłem. Ten gołąb przetrwał tak ciężkie loty, że jestem bardzo zdziwiony, że ten gołąb te wszystkie bomby przetrwał i jest u mnie nadal. Ale to był gołąb topowy, który robił naprawdę świetną robotę. Wywodzi się z gołębi, z Jansenów, z tych wosów. Rodziców tego gołębia sprzedałem. Do dzisiaj żałuję, że sprzedałem rodziców tego gołąbka. Ale on był wspaniałym lotnikiem, dlatego też trafił między innymi do rozpłodu. On w wieku pięciu lat poszedł już do rozpłodu, mógł jeszcze latać, ale ja już go zabrałem po prostu, bo miałem gdzieś tam jako wdowiec wychował mi przez dwa lata po dwa młode i te młode zaczęły się pokazywać i wiedziałem, że coś z niego będzie. I jaką partnerkę bym mu nie dał, to z tego gołębia wszystko praktycznie, jeszcze nie zgubiłem z tego gołębia, nie, nie zgubiłem z tego ptaka żadnego gołębia. Prócz tego, że gdzieś jaszcząb mi tutaj skupnie zawsze, bo one są takie jaśniutkie, ale no gołąb naprawdę jest kapitalny. Jak i, tak jak mówię, jak i w lotach, tak i w rozpłodzie. No, no gołąb jest świetny. No, na pewno tego gołębia, takich gołąbków jakbym miał rozpłodowych, takich dwadzieścia samczyków, no to kurde, byłbym przeszczęśliwy. Gołąb, który też już jest wiekowy, on już jest ośmioletni ptak, ale no naprawdę, tak jak pokazywaliśmy wcześniej te dzieci, tą samiczkę, tą córkę jego, ale nie jest to też tak, że tylko kawowe latają, bo wychodzą też nakrapiane, niebieskie z takimi czerwonymi pasami. Bardzo fajnie te ptaki siadają, także ten gołąbek to jest u mnie na pewno też gołąb, którego warto pokazać. Nigdy go nie pokazywałem, tego ptaka, nigdy po nim gołębia nie sprzedałem jeszcze. Mam kolegę takiego swojego serdecznego, gdzie podarowałem mu w tamtym roku jedną samiczkę, z niego też taka kawowa była, a tak to praktycznie wszystko zostaje u mnie do, do lotu. Też nie, nie, ja nie ciągnę tam po dziesięć lęgów gołębi, ciągnę sobie tam cztery lęgi gołębi, trzy dla siebie, po takich lepszych gołębiach, jeden gdzieś tam do sprzedania albo do rozpłodu, ale w rozpłodzie też już zostawione są dzieci tego ptaka, także zabezpieczony jestem jakby, też tak jak mówię, on już jest z czternastego roku, ale jest żywotny, myślę, że będzie płodził dość jeszcze długo i jeszcze się pocieszymy tym gołąbkiem.
Wspominałeś o radach od starszych hodowców, które brałeś sobie do serca. Czy miałbyś może jakąś radę dla, dla początkujących albo hodowców, którzy poszukują jakichś rad? E, jakąś taką wskazówkę?
Znaczy na pewno wskazówką, wskazówką na pewno jest to, że trzeba, trzeba na pewno kupić gdzieś te gołębie. To, to nie jest tak, że jak kiedyś były czasy, że patrzyło się, gdzie tam przy kominie śpi, czy na rynnie, gdzie najwyżej śpi, to jest najlepszy gołąb i szło się go w nocy łapać. Te czasy już minęły. Trzeba po prostu na pewno gdzieś te gołębie kupić, trzeba popatrzeć też, w jakim oddziale się lata, na jakiej bazie się hodowcy latają, bo przeważnie jest tak, że, że kupując gołębie, kupujemy gołębie, a też nie popatrzymy na, na jak, jak to w ogóle wygląda, jaki ten oddział jest mocny, co tam się w ogóle dzieje w tym oddziale. No kupujemy gołębie i już, ale tak jak tutaj chciałbym nadmienić na przykład nasz oddział, ja już jestem drugi rok z rzędu prezesem do spraw lotowych. Nasz oddział tu po prostu jest taki, no jest mocny oddział, jest trzydziestu hodowców, jest naprawdę bardzo mocnych, tam wystarczy jeden konkurs zgubić i leci się bardzo w dół. No i, i, i na to też trzeba zwracać szczególną uwagę. Trzeba też robić to wszystko tak, jeżeli coś się zaczęło robić na samym początku, to trzeba po prostu cały czas brnąć w ten, w ten system. Nie wolno nic tam za bardzo mieszać, zmieniać przy tych gołębiach. Przekonałem się ja to właśnie też między innymi w tym roku na swojej skórze, bo jeżeli karmię gołębie i te gołębie lecą, to po prostu nie ma co zmieniać, a jest taki, taki mit tego wszystkiego, że a niektórzy mówią, no tam siedemset trzeba przygotować gołębia. To jest nieprawda. Te gołębie, jeżeli dostają jeść na pięćset kilometrów i one lecą, i nieraz jest tak, że gołąb potrafi przestrzelić dwieście trzysta kilometrów, to na siedemset jak się go będzie karmiło tak samo, to on tak samo przyleci. Nie ma co za bardzo tam grzebać. Niektórzy hodowcy popełniają takie błędy, że jakaś tam słabsza seria, coś tam się wydarzy, od razu do weterynarza, białe proszki. Nie ma takich środków, żeby coś tam pomogło. Od tego jest jesień, od tego jest zima, od tego jest wiosna na przygotowanie gołębi i w tym momencie trzeba po prostu działać. Tak jak teraz okres już jest po lotach, jeszcze niektóre działy może tam coś mają, ale to już jest praktycznie po lotach. I teraz trzeba zadbać o te gołębie, trzeba o nie zadbać i, i pilnować tych ptaków, żeby one się dobrze wypierzyły. A jeżeli one są zdrowe, jeżeli nic się tam za bardzo nie grzebie, nie zmienia się w trakcie sezonu, a te gołębie po prostu nie nadążają za tymi naj, najsilniejszymi gołębiami, to po prostu są słabe gołębie. No i, i, i koniec. No i trzeba po prostu weryfikować to wszystko, przesiewać te ptaki i, i szukać nowych gołębi i koniec. No ja wiem, że w tej chwili ten sport stał się bardzo drogi i te gołębie nie są tanie, no ale ja uważam na przykład i zawsze tak uważałem, że lepiej może kupić jednego, dwa gołębie, spróbować coś więcej zapłacić i z takiej gołębi, jak kupić dziesięć po sto złotych, no bo z tych dziesięciu po sto złotych nahoduje się trzydzieści gołąbków i te gołąbki nie wiadomo, czy one będą latały, czy nie będą latały. Jeżeli to są jakieś przeciętne gołębie, to one mogą latać też przeciętnie, tak jak latały po prostu przodkowie ich, ale, ale tak jak mówię, lepiej sobie jest odłożyć jakąś tam, y, jakieś pieniążki, zakupić gołębia droższego i z tego gołąbka spróbować się z nim pobawić. Nie, nie trzeba mieć nie wiadomo ile tych gołębi, małą ilością, a też można fajnie sobie, fajnie się bawić. Zresztą y, czasy są jakie są, wszystko jest naprawdę bardzo drogie.
Inflacja w kraju niesamowita, także ta karma też nie jest tania i, i przeważnie ci ludzie, którzy gdzieś tam nie mają jakichś zasobów pieniężnych większych, to będą zmniejszać te hodowle, ale, ale i tak trzeba próbować. No, co roku trzeba sobie zawsze tam coś do, do swojego stada dokoptować świeżego i, i próbować bawić się z tymi gołębiami.
Mm, Wspomniałeś, e, że sezon już e, dwa tysiące dwudziesty drugi praktycznie dobiega końca. Jakbyś miał jakoś podsumować swój sezon e, w tym roku, to, to co byś powiedział?
No sezon. Sezon na początku u mnie nie był złym sezonem, było wszystko fajnie, jestem zadowolony z tych ptaków, które mam. Pod względem szybkości naprawdę była u mnie w tym roku rewelacja, bo na sześć lotów pierwszych miałem, wygrałem pięć razy w oddziale, w rejonie miałem pierwszego gołąbka. Przyszedł lot siedemset kilometrów, gdzie też po prostu zrobiłem tak jak wcześniej mówiłem. Myślałem sobie, że jak coś tam zmienię tym gołębiom, więcej im dam, czy słonecznika, czy konopi, to będzie lepiej i to właśnie pokazało to, że nie było lepiej. <clears throat> To jest jeden taki feler, który zrobiłem, bo po prostu yy, dałem, źle, źle te gołębie przygotowałem na tą siedemsetkę. Myślałem, że będzie lepiej. Yy, przez pięć lotów, sześć, dobrze mi to wszystko szło. Człowiek się też zapewne trochę może poczuł. Trzeba było wszystko robić tak, jak robiłem i byłoby na pewno lepiej. Ale no po prostu nie złapałem serii. Seria była dwadzieścia na sześć do oddziału, złapałem tylko dwa konkursy. No, to jest duża punktacja, jest trzysta punktów, ponad trzysta punktów straciłem. Spadłem tam gdzieś na dwudzieste miejsce. Później następne loty już, pomimo to, że ja tam biłem czołowe serie, pierwsze gołębie, jakieś szpicy też takie siadały dalej, no to, no to już nie jest do odrobienia. No trzysta punktów to nie jest do odrobienia. No po prostu tych, jeżeli by ci hodowcy nie dali na dwa loty, co byli przede mną, to może bym oddział wygrał. No nie udało się w tym roku. Jestem jeszcze młody, mam jeszcze tam, kurczę, czterdzieści osiem lat dopiero mam. Może jeszcze nie nadszedł czas na to, żeby wygrywać oddział, czy gdzieś tam w Polsce być jakimś mistrzem, ale no tak jak też sobie zawsze to analizuję, myślę, no mistrzami Polski czy mistrzami oddziału to też nie są ciągle te same osoby, bynajmniej w takim oddziale mocnym jak naszym. Co roku ten mistrz się zmienia, co roku powstają nowe, nowe gdzieś hodowle, które się wybijają. Człowiek, człowiek jest stworzony do tego, żeby popełniać błędy. No i po prostu popełniamy wszyscy te błędy. Jedni już, niektórzy się nauczyli, hodowcy, że tych błędów, jak, jak do tego dojść wszystkiego, trzeba to się przekonać na swojej skórze, bo ja wiem, że sport i gołębiarka jest taka, że po prostu nikt nie powie, nie podpowie ci tak, żeby ci podpowiedział, że było dobrze, bo nawet jeżeli ci podpowie i będziesz to robił u siebie tak samo, jak ktoś to robi, ale na przykład jest inny oddział, inne położenie gołębnika i to u kogoś może się sprawdzać rewelacyjnie, ale u ciebie może się to nie sprawdzić, nie? I tutaj tak właśnie jest, tak jest jak z gołębi olimpijczykami na przykład, no, ktoś tam ma jednego przez swoją kadencję olimpijczyka, ktoś ma dwa, no ale no po prostu no to jest ciężka, ciężka praca przy, przy, przy całym całokształcie tych, tych gołębi, tego wszystkiego, to naprawdę trzeba poświęcić się.
A ja też mam funkcję, jaką mam, mam jeszcze działalność, o którą też po prostu gdzieś tam muszę doglądać tego wszystkiego, bo jakby nie było działalności, to nie byłoby tego, co jest tutaj, te gołębie, to wszystko, to przecież to się nie wzięło tak z nieba, tylko to trzeba było zapracować na to. No i dla mnie priorytetem nie jest, nie są gołębie, jest firma, a to jest moja taka odskocznia od tego wszystkiego. Lubię po prostu gdzieś tam zakupić sobie fajnego gołąbka, dobre mieć gołębie, żeby, żeby bawić się tymi gołębiami. I jakoś to się tak nawet sprawdza, bo kiedyś nie mam, jak marzyłem o takim czymś, żeby gdzieś tam mieć pierwszego gołębia na oddział, jak już było tak, że gdzieś tam kilka lat temu miałem pierwszego gołębia, to już cieszyłem się, już kurde, dwie noce spać nie mogłem, już taki człowiek był zajarany tym wszystkim. No na chwilę, na chwilę obecną na przykład pięć lotów czy sześć lotów, ja pięć razy mam pierwszego, no to no, no, no jednak zdaję, to te gołębie są jakieś takie, że, że zdobywają te konkursy, ale tak jak mówię, no one, gołębie zawsze będą wracały, to są też na pewno dobre gołębie, ale nie wolno im przeszkadzać, nie? Nie wolno im przeszkadzać, za często tam łazić, zaglądać, karmić, sypać. To trzeba po prostu, do, do wszystkiego trzeba cierpliwości, nie? To nic na siłę, nie wolno nic na siłę, żadnego wyniku na siłę, bo ja muszę, no nic nie muszę, no. Będzie wynik, to będzie wynik, nie będzie wyniku, to nie będzie wyniku. Nie wiem, jak tam jeszcze w kategoriach, nie wiem, jak tam jeszcze w rejonie, w okręgu, bo nie mamy tych wyników jeszcze poskładanych, do końca miesiąca mamy czas, żeby to poskładać. Ale tak jak mówię, no, do tego wszystkiego trzeba cierpliwości. Mnie cieszy to, że te gołąbki wracają, robią pierwsze konkursy, wygrywają, że gdzieś jestem z przodu na listach i to najbardziej mnie cieszy. I, i tak jak troszeczkę ta siedemsetka to mi tak przycięła yy, skrzydła, tak trochę odpuściłem, ale potem sobie myślę, no kurde, no jeden lot nie wyszedł, no to jeszcze zostało tych lotów, no trzeba po prostu się pozbierać, trzeba dalej walczyć. No wiadomo, że już nie wygram oddziału, nie będę wiadomo jakimś tam mistrzem oddziału czy coś, ale, ale po prostu pokażę, że kurde jeszcze, yy, jeszcze pazura pokażę w oddziale, jak to wygląda. No i tak się okazało, że tam dwie, mieliśmy dwie pięćsetki, super gołębie siadły, czołowe serie, czołowe gołębie. No ale mówię, wróciłem do tego wszystkiego, co robiłem wcześniej i po prostu analiza tego wszystkiego jest taka, że najważniejsze, że wiem, co źle zrobiłem. To jest najważniejsze w tym wszystkim, bo jeżeli coś jest źle, a człowiek nie wie, co zrobił źle, to jest najgorsze, bo szukaniem to tylko można jeszcze pogorszyć, ale ja wiem, co zrobiłem źle, także myślę, że więcej tego błędu nie popełnię, mam to zapisane, że, że po prostu tak więcej nie, nie robić, nie?